Zimowe popołudnia oraz wieczory sprzyjają oglądaniu dobrych filmów, dlatego na platformie moje e kino kropka p l w wirtualnej sali naszego rodzimego kina Tomi można wygodnie zasiąść na kanapie i wybrać swój ulubiony repertuar. dwunastego, dwudziestego i trzydziestego pierwszego stycznia o godzinie dwudziestej będzie można przedpremierowo obejrzeć fiński komediodramat słodko-gorzką satyrę W co grają ludzie. Grupa dobrych przyjaciół po trzydziestce postanawia zorganizować przyjęcie niespodziankę z okazji zbliżających się urodzin Mitsi. Pełen nostalgii weekend spędzony w sielankowo położonym domu ma przypomnieć bohaterom czasy, kiedy byli nastolatkami. Czy coś może pójść nie tak? Z pewnością, zwłaszcza że jubilatka nie wydaje się zachwycona pomysłem grupy. Skołowana kobieta liczyła raczej na spokojny weekend, a na to najwyraźniej się nie zanosi. Napięcie wzrasta z chwilą, gdy jej najlepsza przyjaciółka Weronika pojawia się ze swoim nowym chłopakiem Mikaelem. Znajome otoczenie i dawne rytuały sprawiają, że bohaterowie zapominają na chwilę o dorosłości. Wspólnie spędzony czas zmusi ich jednak do ponownej oceny przeszłości i teraźniejszości. W swoim pełnometrażowym debiucie utalentowana fińska reżyserka w twórczy sposób wykorzystuje dobrze znaną w kinie konwencję. Buduje dynamikę grupy, mieszając powagę z nieco absurdalnymi momentami, a kiedy indziej ciętym poczuciem humoru. Film ten to słodko-gorzka, społeczna satyra na pokolenie dzisiejszych trzydziestokilkulatków. W styczniowym repertuarze kinomaniacy znajdą również włoski dramat Złe baśnie, którego pokazy odbędą się dziesiątego, dziewiętnastego i trzydziestego stycznia. Ta niepokojąca, groteskowa opowieść o poszukiwaniu, samotności i lęku została nagrodzona Srebrnym Niedźwiedziem za najlepszy scenariusz na ubiegłorocznym Berlinale. Upalne lato, rzymskie przedmieścia, lejący się z nieba żar sprawia, że czas stoi tu niemalże w miejscu. Do włoskiej sielanki jednak daleko, zwłaszcza gdy przekroczy się próg świata wykreowanego przez braci D'Innocenzo, rzeczywistości, w której każda chwila jest jak zgrzyt noża po szkle. Zamieszkujące to miejsce rodziny na pierwszy rzut oka niczym specjalnym się nie wyróżniają. Podobnie jak wiele innych dzielą swoje radości i smutki, a lepsze momenty przeplatają gorszymi. Tyle, że tych drugich połączonych z narastającą frustracją oraz agresją powodowaną sytuacją osobistą, materialną czy klasową jest tu zdecydowanie więcej. Domy nie są już schronieniami, stając się niemymi świadkami sadystycznych zachowań ojców oraz bierności matek. Obojętność dorosłych najmocniej uderza w najmłodszych, którzy mogą okazać się prawdziwą siłą wywrotową tej historii. Ta ujęta w formułę mrocznej współczesnej baśni opowieść to kino ekstremalnych emocji angażujące widza do ostatniego nerwu. Dzięki udziałowi w filmowych pokazach online widzowie mogą wesprzeć swoje ulubione kinotomi w tym trudnym czasie.
W programie jest też propozycja dla tych, którzy lubią czytać książki.
Christopher Gardner, Maria Fiodorowna. Autor z pochodzenia jest Amerykaninem z hiszpańskimi korzeniami. Jest absolwentem Akademii Sztuk Pięknych, ale z wielkim powodzeniem pisze powieści historyczno-biograficzne. Fascynują go silne osobowości, silne kobiety, na przykład Marlena Dietrich, Coco Chanel czy Lukrecja Borgia. A ta powieść, którą mamy w ręku, Maria Fiodorowna, Pamiętnik carycy. Maria jest księżniczką duńską i w wieku dziewiętnastu lat wydana jest za mąż za Aleksandra trzeciego, cara Rosji. Jest bardzo silną kobietą, decyzyjną, car się z nią liczy i pozwala jej troszeczkę y, rządzić. Sytuacja zmienia się z chwilą, gdy car umiera i na tron y, wstępuje jego syn Mikołaj. Mikołaj jest zgoła inny, nie lubi żadnych reform, yy, pasuje mu tak, jak jest. Dodatkowo jej tragedią jest to, że nie może porozumieć się ze swoją synową Aleksandrą, która jest pod wielkim wpływem Rasputina. Książka jest oparta na faktach. Warto ją przeczytać, bo zbliża nam epokę caratu, zbliża nam dwór, intrygi, sposób rządzenia i bardzo serdecznie ją polecam dla wszystkich.
Literatura ma to do siebie, że często nadąża za współczesnym światem, <clears throat> dlatego nic dziwnego, że powstało już wiele książek dotyczących pandemii i koronawirusa. Chciałabym przedstawić naszym czytelnikom książki, które właśnie dotyczą tej sytuacji. Tutaj mamy książkę Zuzia w czasie pandemii. Jest to jedna z części popularnej serii Mądra Mysz niemieckich autorów. Nadaje się przede wszystkim dla młodszych dzieci, od podstaw tłumaczy, skąd wzięła się ówczesna sytuacja, jak należy się teraz zachowywać, w ogóle czym jest ten koronawirus, jak, jak rozpoznać, tak, wirusy, o co chodzi i jak się zachowywać. Wprowadza dzieci przede wszystkim w tę nową rzeczywistość, pozwala im się oswoić z lękami, które im towarzyszą. Dlatego tym bardziej zachęcam do czytania młodszym dzieciom, zwłaszcza jeżeli rodzice sami nie potrafią jakoś podjąć tej tematyki w domu. Tutaj z kolei mamy książkę polskiej autorki Doroty Cembrzyńskiej-Nogali, która jest już taką powieścią dla troszkę starszego czytelnika. Opowiada również o nowej sytuacji, zwłaszcza że dzieje się od razu w, w marcu, kiedy pandemia się rozpoczęła.
Przedstawia historię chłopca, który też próbuje odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości i aby móc wychodzić na zewnątrz, pożycza psa od sąsiada, którego wyprowadza właśnie na spacery, więc jest tutaj dużo takich zabawnych wątków, ale również wyjaśnia, tak, o co chodzi z noszeniem maseczek, w ogóle na czym polega cała nowa sytuacja. Dlatego dla dzieci w wieku szkolnym, tak dziewięć plus, książka Pies w czasach zarazy. Tutaj natomiast mamy książkę o wirusach. Ta z kolei książka dotyczy typowo skąd się biorą wirusy, jak są zbudowane, jak się przenoszą, jak można się zarazić i jak się przed nimi chronić. Dlatego wzbogaci wiedzę młodszych dzieci właśnie pod takim kątem bardziej popularno-naukowym. Także jeżeli jakieś dziecko jeszcze, jeszcze czegoś nie wie, to tym bardziej zachęcamy do, zachęcam do czytania książki Bogasia Januszewskiego Wirus i inne drobne ustrojstwa.